Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na przepięknym jesiennym przeglądzie półek, jeżeli chodzi o sklep Sinsay. Tutaj mamy takie do ciasteczek wykrawaczki siedem dziewięćdziesiąt dziewięć w przeróżnego rodzaju listki do takich pierniczków, ciasteczek, do robienia wzorków. Mamy również takie foremki na babeczki z dyniami, czterdzieści osiem elementów. Bardzo ładnie to wyglądało. No i mamy oczywiście też takie podstawki, listki pięć dziewięćdziesiąt dziewięć filcowe. No i patrzcie na ten kubek, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, w jarzębinki, e, witaj jesień, bardzo ładny kubek ze złotymi zdobieniami, niestety nie nadaje się do zmywarki, więc trzeba uważać. Ja zawsze zwracam na takie rzeczy uwagi, coś musi mi się naprawdę mocno podobać, żebym e, kupiła. E, tu mamy też przepiękny kubek dynie ze złotą rączką, no i ten kubek ma trzysta mililitrów i kosztuje siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, osiemnaście złotych, trzysta sześćdziesiąt mililitrów, ale ten kubek wyglądał jak taki, wiecie, gliniany, ciężki, e, z takim tłoczonym wzorkiem liści. E, no i nie wiem, dlaczego on do zmywarki się nie nadaje. Koszt trzynaście złotych, przecież tu się nic za bardzo nie da zmyć. Ten kolor zielony raczej w zmywarce nie puści. No i taki klasyczny, dyniowy kubas moich rozmiarów w dynki w liście dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za czterysta pięćdziesiąt mililitrów, więc już na taką fajną jesienną herbatkę idealny. E, tutaj mamy mm, e, siedemdziesiąt dziewięć na sześćdziesiąt pięć fartuszki, przepraszam, zabrakło mi słowa. E, niestety fartuszki były bezcenne, nigdzie nie było ceny na ani jednym fartuszku. To nie jest jedyna rzecz, którą znalazłam bezcenną. Tutaj mamy za to trzy ściereczki po osiemnaście złotych w takie jesienne wzorki, e, w dynki. E, bardzo ładne, jedna gładka, dwie we wzorki, w bardziej bogate, mniej bogate, chociaż tutaj widzę, że chyba są dwa jednakowe e, wzory. No i mamy również taką deskę, drewno, to jest chyba bambusowe, tak mi się wydaje, dwadzieścia sześć złotych z takim fajnym wykończeniem, e, z liściem i deska ma trzydzieści osiem centymetrów długości, więc, e, ale tu jest doliczony ten liść ozdobny. E, bardzo dużo takich drewnianych elementów się pojawiło. Tutaj też z takim jesiennym akcentem łyżki sałatkowe po trzynaście złotych za dwie sztuki, czyli łyżka i widelec taka typowo do sałatek. Mm, tu mamy taką przepiękną paterkę w kształcie liścia, dwadzieścia trzy złote. E, drzewo z akacji, właśnie, to nie bambus, tylko akacja. E, no i ta miseczka bardzo mi się podobała, pięćdziesiąt złotych kosztuje. E, dwadzieścia sześć i pół centymetra średnicy, więc bardzo fajna.
Gdzieś tu się jeszcze przeplątały takie podkładki w dynki szesnaście złotych, trzydzieści cztery centymetry szerokości, więc taka dosyć spora. Jak widać, tych drewnianych rzeczy jest dosyć dużo, ale też i piękne szkło, takie dymione na zielono, osiem złotych, bardzo fajna szklanka w liście i również trzysta siedemdziesiąt pojemności i również w takim przepięknym lawendowym kolorze. No ten kolor był przepięknie dymiony na, tą, na ten fiolecik. Bardzo efektownie to wyglądało. No i mamy też kielichy do wody albo do soków, ale to raczej dziesięć złotych, raczej pod wodę, tak żeby, wiecie, fajnie nam się piło, żeby się chciało sięgać po ten kieliszek z wodą. Mamy tu również takie przepiękne tacki, na przykład na jesienne dekoracje, na świece, czterdzieści złotych, drzewo mango, ale bardzo ładne. Mega mi się podobają te rzeczy drewniane, jeżeli chodzi o mm, Sinsay. No i tutaj taka ozdoba, grzybek trzynaście złotych, no ale drewniany. To mi się bardzo spodobało. Słuchajcie, korkociąg i zatyczka do wina. Mega fajny pomysł, dwadzieścia złotych. Nawet rozważałam, czy by tego nie kupić do jakiegoś prezentownika, bo mamy taki komplecik, a bardzo elegancko to wyglądało. W ogóle mnie powiedziała, że to jest Sinsay, prędzej jakieś Home and You czy T K Maxx. Tutaj mamy wieńce po dwadzieścia sześć złotych. E, takie niby skromne, ale jednak już wnoszą coś ze sobą. Mamy kłosy, mamy jakieś suszone, e, liście, gałązki, e, dwie szyszki i naprawdę fajnie, efektownie to wyglądało. No i oczywiście jakby mogło nie zabraknąć skrzatów. czterdzieści sześć złotych. Skrzaty były dosyć duże, mają również regulowane nóżki. Ten z tyłu jest już na maksymalnej wysokości podniesiony. Dosyć ciężkie, ale naprawdę bardzo, bardzo fajne. Zobaczcie, jak one wyglądały i w takich fajnych jesiennych właśnie kolorach. Obok takiego skrzata możemy postawić taką dynkę za dwadzieścia sześć złotych i naprawdę jest bardzo fajny komplecik, taki jesienny klimacik, bardzo fajnie to będzie wyglądało. Tutaj mamy taki zestaw na wosk. Na górę nakładamy wosk, na dół kładziemy tea lighta, podgrzewacz i jak widać może to fajnie, efektownie wyglądać. Tutaj mamy też taką dekorację sztuczną, bardziej z samych szyszek, ale też fajnie wyglądała. Taka dosyć skromna, ale jednak ładna, szesnaście złotych. No i ta dynka, ta dynka też była przepiękna, taka bielutka, jakby marmurkowa. No i była bezcenna. Jej chyba ceny też nie znalazłam. Jest to kolejny produkt, który był bezcenny. Tu mamy świeczki dynie, ale tam też głęboko są złote dynki, które bardziej zwróciły moją uwagę. Wiadomo, złote. Były małe, ale Zobaczcie, szesnaście złotych. Bardzo ładne, prawda? Myślę, że taki delikatny, skromny element, dwie, trzy takie dynki pośród takiej świecy, jakiegoś wazonu, bardzo fajnie się będą komponowały. Te dynki, świeczki osiem złotych, a raczej jako dekoracyjne, nikt myślę takich rzeczy nie pali. Tu mamy kolejny pojemniczek trzynaście złotych i ten na liść. Zobaczcie, jak on ładnie wygląda, bo jeszcze w środku ma te swoje żyłki, szesnaście złotych, na przykład na klucze, jeżeli gdzieś tam rzucamy, bo nie każdy ma jakieś tam skrzynki, a często jest tak, że wracamy do domu i po prostu gdzieś rozkładamy to wszystko i żeby był ład i porządek. Tu na przykład mamy takie mini dynki dziesięć złotych, lampeczki do jakichś ozdób. Bardzo fajnie wygląda i takie żywe kolory są tutaj. No i oczywiście też szyszki dekoracyjne, świeczki też super wyglądają w bardzo fajnych takich żywych kolorach, szesnaście złotych. Porównywalna cena do Home and You, ale ta ramka na mnie zrobiła wrażenie. Z drzewa również naturalnego, trzynaście złotych koszt takiej ramki, ale bardzo ładna. Była dosyć ciężka. Tu mamy kolejną dekorację i ona chyba też będzie bezcenna, tak mi się wydaje. Dobrze mi się wydaje i nigdzie ceny nie znalazłam. Ale dosyć fajnie wyglądała, tym bardziej jeszcze designu dodawała ta żółta doniczka. Taki smaczek był ogólnie tej dekoracji. No i mieliśmy troszeczkę mniejszą, czarną, w czarnej doniczce, no i ta już kosztowała dwadzieścia złotych, więc myślę, że tamta pewnie w granicach dwudziestu pięciu do trzydziestu złotych. Był też taki ogromny, szklany, dymiony wazon w takich zielonych odcieniach, trzydzieści sześć złotych, dosyć ciężki. No i tamten lawendowy kolor również był bardzo ładny i tu już taki szerszy na, wiecie, takie mocniejsze bukiety, większe. I ten koszt był trzydzieści pięć złotych, trzydzieści sześć za taki wazon. Myślę, że też fajnie, jeżeli lubimy takie niskie kwiaty albo duże bukiety, to jak najbardziej. Tutaj też mamy doniczki. Bezcenne oczywiście. Mówię, dużo rzeczy u nas się trafiło bezcenne, ale dwadzieścia trzy złote jest zielona, więc żółta na pewno kosztowała dokładnie tyle samo. No i koc, no bo przecież koca jesienią zabraknąć nie może. Słuchajcie, koc ma metr trzydzieści na metr sześćdziesiąt i kosztuje czterdzieści złotych w taką bordową kratę.
I tak oto dobrnęliśmy do końca szybkiego przeglądu. Do zobaczenia, do jutra, miłego dzionka, pa!